Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak używać dropdown elementu, czyli takiej kontrolki, która pokazuje nam listę elementów do wyboru, a nasz użytkownik może wybrać jeden element właśnie z tych, które się wyświetlają. Więc przejdźmy najpierw do nowej strony, zróbmy w naszej aplikacji stronkę test i tu zobacz, masz dropdown element. Masz dwie opcje. Pierwsza to statyczny element. Masz listę statyczną rzeczy, której użytkownik może sobie wybrać coś i potem możesz to wykorzystać w swojej aplikacji, oraz dynamiczna, gdzie podepniesz się pod bazę danych. Przejdźmy najpierw przez statyczny element. Tutaj jest oczywiście placeholder, który mówi, którą opcję możesz sobie wybrać, albo dokładniej piszesz tutaj, co chcesz powiedzieć użytkownikowi, aby zrobił z tą kontrolką, na przykład wybierz sobie jakąś opcję. Jak wybieramy statyczną listę, to wypełniamy ją sobie tutaj elementami, jakimiś rzeczami, enterami oddzielamy kolejne pozycje. Możemy sobie ustawić, żeby któraś wartość była na dzień dobry ustawiona, na przykład 13, 12, OK. I jak wyświetlimy naszą aplikację, to wygląda tak, że 13, 12 jest na dzień dobry zaznaczone. Jak sobie rozwiniemy, to można sobie wybrać inne elementy, w tym również pustą wartość. Jeżeli chcemy, żeby tej pustej wartości nie było tam dostępnej, to musimy zaznaczyć this input should not be empty. Wtedy jak przeładujemy sobie naszą aplikację, to tutaj już nie ma tej pustej pozycji i nie możemy jej wybrać. Jeżeli byśmy jeszcze zrezygnowali z tej wartości oraz to odznaczyli, zrobili jeszcze raz preview, to tutaj się pojawia ten właśnie placeholder, czyli choose an option. Jak mamy taką statyczną listę, możemy ją później sobie wykorzystać do zapisania tego pola w naszej bazie danych. Możemy to zrobić przez autobinding. Już to pokazywałem w którymś z filmików, więc po prostu poszukaj autobindingu w liście moich filmików albo po prostu przez przycisk. Więc możemy sobie dodać nasz przycisk tutaj i jak jego klikniemy, to wtedy chcemy, żeby zaktualizować na przykład naszemu użytkownikowi make changes to current user pole, nie wiem, co tam będzie, tam są jakieś liczby, może niech będzie. Musimy oczywiście stworzyć nowe pole, więc, bo nie mamy żadnego. Niech tam będzie jakiś numbers i tu wybierzmy sobie, że to będzie tekst, bo tam sobie coś takiego wzięliśmy, że tam to jest tekstem, więc tu przypinujemy sobie dropdown a value. Tym sposobem, jak zrobimy preview naszej aplikacji, Wybierzemy coś tutaj z naszej listy, klikniemy nasz przycisk i teraz wejdziemy do bazy danych naszej aplikacji, do użytkowników. Zobacz, że w tej kolumnie Numbers wypełniły się nam rzeczy. Jest też druga opcja z naszą listą rozwijaną. Tutaj możemy wziąć sobie dynamiczną listę, coś z bazy danych, żeby się nam wyświetlało. Na przykład możemy sobie wyświetlić wszystkich użytkowników naszej aplikacji, więc wybieramy, żeby to był typ user i naszym źródłem to będą po prostu użytkownicy. Jaki wybierzemy, możemy sobie też zaznaczyć, jaka będzie obecna opcja, żeby coś się nam wyświetlało, ale może być po prostu pusto. I zobacz, teraz nic nam się tu nie wyświetla, dlatego że wybraliśmy sobie, aby to był użytkownik i źródło było użytkownicy, ale option caption trzeba wybrać coś, co jest jakimś elementem naszego użytkownika, bo teraz tutaj wyświetlili się po prostu użytkownicy, czyli nic konkretnego, bo to jest cały wiersz w bazie danych. Nie wiadomo, czy to wyświetlić e-mail, czy te numbers, które przed chwilą dodaliśmy, czy cokolwiek innego. Więc w option caption możemy zaznaczyć sobie, że chcemy wyświetlić maile naszych użytkowników. Odświeżmy aplikację i zobacz, mamy tutaj wyświetlonych wszystkie maile naszych użytkowników z naszej aplikacji. Przez to, że to jest źródło danych dynamiczne, możesz tu oczywiście dodać sobie jakieś sortowanie, na przykład alfabetycznie, możesz dodać ograniczenie, żeby wyświetlić tylko administratorów i tak dalej, i tak dalej. Te dropdown, później ten element, który tutaj nam się wybrał i wybrał nasz użytkownik, możesz oprócz tego, że wykorzystać tutaj do wypełnienia gdzieś wartości w naszej aplikacji, ale też możesz również w jakichś ograniczeniach wybrać, wykorzystać w warunkach przeróżnych. Na przykład, że jeśli ten dropdown value jest jakiś tam, to wtedy pozwól na zrobienie czegoś albo nie pozwól. Możesz wyświetlić dany na przykład przycisk albo całą grupę przycisków i tak dalej, i tak dalej. Jak wykorzystać taki warunek? Proszę bardzo, zaraz zobaczymy. Usuńmy sobie od razu cały ten flow, żeby nam się nie świeciły te problemy tam. Zróbmy jeszcze warunek do tego, aby ukryć przycisk, jak coś będzie w naszej tutaj liście rozwijanej wybrane, więc dodaję sobie przycisk, tu mam conditional, dodaję sobie warunek. Jeśli wartość tego dropdown value email jest równe, weźmy jakiegoś użytkownika, którego mamy w bazie danych, na przykład test 11, to wtedy chcemy, aby ten element po prostu się ukrył. Zróbmy preview naszej aplikacji OK, nic nie mamy wybrane. Wybrany test 1, test 2, test 11. O, niestety nie znika. Mamy jeszcze nie tak coś z warunkiem, czyli musimy ukryć this element is visible, zaznaczyć na nie. Jeszcze raz preview. I jeszcze raz, nic nie mam zaznaczone. Jest przycisk test 1, jest przycisk test 3, jest przycisk test 11, przycisk znika. Tak właśnie można drop-down list wykorzystać do tego, żeby gdzieś wpisywać jakieś elementy do naszej bazy danych, czy w ogóle wykorzystywać w workflowy, ale też i robić na podstawie tego jakieś różne warunki, żeby wyświetlać albo cokolwiek chcesz zrobić. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!